Cześć, nazywam się Joanna Kargulewicz, w MDDP Outsourcing pracuję od 5 lat. Jestem menedżerem księgowym 15-osobowego zespołu.
Jakie branże najczęściej obsługujesz i jakie typy klientów trafiają pod Twoją opiekę?
Dostaję klientów z bardzo różnych branż. Mam u siebie w zespole branżę deweloperską, branżę usługowe, handlowe, produkcyjną, branżę telekomunikacyjną, rekrutacyjną, także pełen przekrój różnego rodzaju branż i klientów.
Jakie są najważniejsze usługi, które oferujesz swoim klientom?
Świadczymy usługi księgowe polegające na comiesięcznym zaewidencjonowaniu dokumentów księgowych, kalkulacjach podatkowych, składaniu deklaracji, raportowaniu także oraz przygotowywaniu sprawozdań finansowych.
Jakie projekty były dla Ciebie najciekawszym wyzwaniem?
Najciekawsze wyzwania to zazwyczaj wdrożenia nowych systemów księgowych u klientów. Są to dość skomplikowane i czasochłonne procesy, ale dające bardzo dużo satysfakcji i dające możliwość również rozwoju.
Jakie korzyści mogą odnieść firmy, które zdecydują się na współpracę z Tobą?
Dzięki współpracy ze mną klienci mogą być pewni wysokiej jakości usług, dużego zaangażowania i wiedzy merytorycznej, a także bardzo dużej dokładności i terminowości wyświadczonych usług. Jeżeli chcieliby Państwo współpracować z nami, zapraszam do kontaktu.